Proszę Państwa, z okazji Dnia Kobiet Tomasz Olbratowski chce nas, mężczyzn, wytłumaczyć z niektórych naszych zachowań, które denerwują kobiety.
Tak, właśnie, o czym to ja? Aha, o niepamięci. Niepamięci. Kobiety irytują się, kiedy mężczyzna zapomina o ważnych datach, na przykład o dacie rocznicy ślubu. I żona mówi na przykład tego dnia, kochanie, pamiętasz jaki dziś dzień? No, środa. A data? Czekaj, czekaj, 20 lutego. Tak, wiem, rusza Liga Mistrzów. Dzięki, że mi przypomniałaś. No i atmosfera trochę siada. I jedyny wtedy sposób na porozumienie się z partnerem to kibicowska metoda na sektory. Nie, żona zadaje pytanie i krzyczy, druga strona, odpowiada, druga strona.
Bo mężczyzna w życiu jest w stanie zapamiętać jedną datę naraz, bieżącą.
Tak?
No i jeszcze datę bitwy pod Grunwaldem.
No, ewentualnie.
To też, ale z tego należy się, drogie panie, cieszyć. Niepamięć o rocznicy ślubu wynika z troski o trwałość związku. Tak, bo spójrzcie na mężczyznę oglądającego mecz w telewizji w dniu waszej rocznicy. Na brzuchu postawione piwo, korpus obsypany chipsami. Mężczyzna wie, jak wygląda i dlatego nie chce ci przypominać o rocznicy ślubu, żebyś czasem sobie nie pomyślała, że może obchodzenie rocznicy ślubu to byłoby obchodzenie przez ciebie rocznicy twojej porażki.